Pierwszym etapem jest przygotowanie surowca do ekstrakcji, czyli zmielenie. Mam przed sobą fantastyczny młynek, 150 gramów surowca i zaraz Wam pokażę, jak to można szybko zrobić. Wkładamy surowiec do naszego młynka. Taki nieduży, 150 gramów wchodzi, a można nawet i więcej. Zaraz Wam pokażę, jak szybko i jak sprawnie ten młynek sobie z tym radzi. Jest naprawdę fantastyczny, mieli bardzo szybko. Jest ze stali nierdzewnej, przystosowanej do materiału medycznego. Także jest to fantastyczne urządzenie. Mamy tutaj 150 gramów. Zakładam pokrywę. Zobaczcie, jak on sobie z tym poradzi. Gotowe.